Witam i pozdrawiam Was z pierwszego filmiku, który jest na tym mieszkaniu, już taki normalny filmik, a nie przeprowadzkowy, więc zapraszam do oglądania. Tak, ogólnie filmik jest, jak już możecie po tytule się spodziewać, jest to haul, ale będzie to haul z testem, ponieważ rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, używam już od jakiegoś czasu, więc mam po prostu je trochę, powiedzmy, przetestowane. I będzie to haul rzeczy takich typowo na mieszkanie, do domu, z aplikacji takich jak Temu oraz AliExpress. Są po trzy rzeczy z każdego z tych sklepów. Także po prostu dzisiaj Wam te rzeczy pokażę i powiem, co o nich sądzę. Cenowo nie wszystko pamiętam, ile kosztowało. Na pewno ceny będziecie mieli na ekranie, ale jeżeli mówiąc o tych rzeczach będę pomylę ceny, to mnie nie bijcie. Ogólnie chyba najdroższa rzecz kosztowała kilkanaście tam funtów, także cenowo wyszło to ok. Nie jest to chyba największa rzecz kosztowała dwie dychy, ale to Wam powiem w międzyczasie. No ale still, cenowo jest to spoko. No wiadomo, że jest to AliExpress oraz Temu. I o ile AliExpress to już znam bardzo dobrze, bo korzystam od lat. Tak, z Temu to chyba było moje pierwsze ever zamówienie i jestem miło zaskoczony, więc przejdźmy już do filmiku, żeby nie robić z tego pięciotygodniowego filmu, który będzie bez sensu. Tak tylko wtrącę, że nie przyzwyczajacie się do tej lokalizacji, że te wszystkie filmy będą u mnie na kanale tutaj, dokładnie w tym miejscu, ponieważ, no cóż, to jest taki mój, no, wpadłem na taki pomysł, że tutaj będę nagrywał dzisiaj, ale sobie jeszcze zastanowię się i sobie ogarnę, gdzie by mi się najlepiej nagrywało na przyszłość, więc po prostu dzisiaj jesteśmy tu, ale się nie przyzwyczajajcie. I teraz naprawdę przechodzimy już do filmu. Zacznę od czegoś, co w sumie już na AliExpress widywałem od dłuższego czasu i stwierdziłem, że sobie w końcu to zamówię. Jest to taka ręka i ta ręka jest ogólnie taką, żeby tutaj sobie przymocować, tak do ściany w ten sposób. I tu powiedzmy powiesić jakieś tam klucze czy naszyjniki. I ogólnie stwierdziłem, że super, fajnie. Tylko kiedy próbowałem ją przymocować, to mi upadła, a kiedy mi upadła, odpadł palec. No cóż, kosztowało to około jakieś 7-8 funtów, jeśli dobrze pamiętam. Więc spodziewałem się, że będzie trochę mocniejsze. Szczególnie, że to spadło z takiej wysokości, no nie wiem, 1,5 metra, nawet nie, no może z metra, więc no kurczę, no minimalnie jestem trochę zawiedziony jakością, bo to nie było wysokość i nie spadło to na wykładzinę taką dywanową, więc tym bardziej nie powinno się aż tak rozwalić. Bo nawet szklanka mi spadła, to się nie rozbiła, a to spadło i odpadł palec, także jestem trochę zawiedziony tą jedną rzeczą z Ali.
Więc najpierw to tego palca nie mogę znaleźć, bo wpadł mi gdzieś pod meble. Ale pewnie się da przykryć na jakieś super glue czy coś. Ogólnie takie no, ciężko jest mi to ocenić, bo po prostu jeszcze nie jestem w stanie tego po prostu wypróbować. Jest to pewno dość ciężkie. Spodziewam się, że będzie trochę lżejsze, przez co ciężko to zamontować, bo no bo odpada. I jest, nie dość, że jest ciężkie, to jest trochę delikatne, więc jeżeli, no jakoś tak średnio polecałbym kupowanie tego. Jeżeli chcecie sobie kupić taką, powiedzmy, ozdobę na półkę, żeby tak stało, oczywiście z wszystkimi palcami, to spoko, ale jeżeli chcecie to przemontować i używać jako na jakieś naszyjniki czy klucze, to tak trochę średnio bym powiedział, czy się nada. I no sami sobie ocencie. Ok, teraz przejdziemy do chyba najdroższej rzeczy, która ogólnie była w całym tym zestawieniu. I właśnie to kosztowało 2 dychy. W sumie zamówiłem takie rzeczy dwie. Jedno kosztowało tam kilkanaście, drugie 20. Ale żeby móc lepiej się wypowiedzieć na ten temat, to wam po prostu powiem, że to jest taki zestaw dywaników do łazienki. Tu macie taki na toaletę, taką podtoaletę i taki koło wanny. Ogólnie wzór jest taki. I to jest właśnie ta jedna rzecz. I no po prostu to były tylko te trzy dywaniki. I one kosztowały tam chyba kilkanaście, chyba 14 czy 15 funtów. I kupiłem drugi taki sam zestaw, też takich dywaników, tylko z innym wzorem. I w zestawie jeszcze była zasłona taka prysznicowa. I to kosztowało 20. Nie pokażę wam teraz tego drugiego zestawu, bo mam go schowanego głęboko w szafie i musiałbym dużo, dużo rzeczy wyciągnąć, żeby się do tego dobić. Więc wybaczcie mi, że nie pokażę wam tego drugiego wzoru. W sensie pokażę wam zdjęcie tutaj gdzieś wstawię tego drugiego wzoru, ale powiem tak, dywaniki jakościowo są po prostu takie same, więc, bo sprawdzałem i ocenię po prostu tylko te. Jest taki fajny gąbkowy materiał, trochę tu na rogach tak jakby odchodziło i może się nie każdemu to podobać, ale to jest tylko takie poszarpane, dywanikowe i to jest spoko. Jest bardzo mięciutkie i powiem wam, że łatwo się pierze, mega szybko wysycha i no nie brudzi się tak łatwo. Ogólnie, jeżeli was to interesuje, to naprawdę jestem wam w stanie to do łazienki polecić, bo naprawdę używam. Wymiarowo jest spoko, jakościowo jest spoko, więc po prostu poleciłbym, szczególnie że cenowo też jest spoko. I po prostu tu dodaję do takiego mojego vibe'u do łazienki, więc na serio mi się to bardzo podoba. I dlatego jestem w stanie to bardzo polecam. Mimo że to jest trochę jedna z droższych rzeczy, to wydaje mi się, że warto. Tutaj akurat bardzo warto, bo serio polecam. Okej, musiałem wam w sumie zmienić lokalizację do pokazania tej rzeczy, ponieważ już jej używam, jest na drzwiach do łazienki, więc po prostu no ciężko było to ściągnąć. To jest taka fajna naklejka. Ona się trochę odkleja, ale to jest kwestia bardziej drzwi, bo te drzwi są dość śliskie i jak sobie zamocowałem po prostu takie nawet haczyki na taką białą taśmę, nie wiem, jak to się nazywa, przyklejane, to one też odpadają od tych drzwi.
Ale jest spoko. Ogólnie jak się tak patrzy, o, to wygląda super, ale jak się przyjrzycie, to no taka pikseloza mocna. Więc jakościowo słabo, jak wydrukowane przez, nie wiem, jak wydrukowane po prostu na papier naklejek z internetu. Ale taka fajna pierdółka, szczególnie że była tania, bo kosztowała coś około 2 funtów. Także po prostu taka pierdoła. Nic specjalnego. Takie na jakiś Halloween czy coś polecam. Tak na co dzień już trochę mniej. No to tak, te pierwsze trzy rzeczy były z Ali, nie jestem pewien, czy we wszystkich mówiłem, ale poprzednie trzy rzeczy były z AliExpress i teraz będą trzy rzeczy właśnie z aplikacji Temu. I to są rzeczy, których po prostu testuję pierwszy raz ogólnie ten sklep i jestem pozytywnie zaskoczony jakością, bo serio jestem zadowolony ze wszystkiego. Zacznijmy od takiego czegoś na ręczniki papierowe do kuchni. To jest taka podstawka w kształcie trumny, tu macie takiego nietoperza, taką rurkę i tu po prostu na ręczniki papierowe. Ręczniki papierowe nie są wliczone w cenę wysyłki i ich nie dostaniecie, żebyście byli gotowi. Ogólnie łatwo się używa, ponieważ ten nietoperek po prostu się tak wsuwa, nie ma nawet żadnego zakręcenia. Po prostu tak wkładacie, wyciągacie. Jest to dość takie rozklekotane, ale moim zdaniem spoko. Takie proste, ale fajne, bo nie pamiętam, ile to kosztowało, ale wydaje mi się, że było warte. To się chyba około też 7-8 funtów, więc fajny klimat, fajna rzecz, mój styl. Polecam. Kolejna rzecz z Temu to są takie fajne dwa duszki, które się przytulają i jest to ogólnie solniczka i pieprzniczka. Tutaj z tych buziek wypada sól i pieprz. Oczywiście sól i pieprz jest w środku. Ogólnie ilościowo, żeby sobie posadzić coś na talerzu, jakąś jajecznicę czy coś, to jest spoko. Ale do takiego gotowania czegoś, jakiegoś obiadu to już trochę mniej, bo tak minimalne ilości przez te dziurki wylatują. I dosyć ciężko się to wprowadza do środka, bo tu macie na dole takie dziurki, one są dość małe i ciężko tam wsypać sól czy pieprz, żeby nie rozsypać dookoła. Ale tak do stosowania na co dzień i do takich mniejszych porcji oraz do dekoracyjnie, moim zdaniem jest fajne, warto było. Ceny nie pamiętam w ogóle. Nic mi nie przypomina, ile to była cena, więc niestety nie powiem wam nic. Sorry. Tak samo jak ostatnia rzecz, też nie pamiętam, ile kosztowała, więc też wam nie porównam ceny, ale wydaje mi się, że tak chyba około dychy to kosztowało. Pewnie tak. Więc wydaje mi się, że warto. Tak dycha, może tam koło dychy kosztowało, więc pewnie warto. Tak za dychę, za 10 funtów moim zdaniem warto, bo jakościowo ta porcelana też jest dobra, jest mocna, widać, że to nie jest taki tandetny plastik, tylko prawdziwa taka porcelana, taka jest po prostu dobrej jakości te rzeczy są. Więc po prostu I po kilku tygodniach stosowania polecam kupić jako taką fajną, małą dekorację do domku. Dobra, słuchajcie, ostatnie rzeczy, czyli tego nie używam zgodnie z zastosowaniem, ponieważ to jest taka miska na zupę, tu macie łyżeczkę z pokrywką. Ogólnie w tej się powinno jeść zupę, nawet tu piszę chyba wywar czarownic, coś takiego. I ogólnie jest fajne, jest takie bardzo klimatyczne, mój klimat, dobrej jakości, porcelana oczywiście. Pomalowane też bardzo ładnie, tu na dole są nóżki niedomalowane w sumie, ale poza tym wszystko ładnie git, w środku też. I pomimo, że to jest na zupę, powinno się w tym jeść po prostu zupę, to ja to stosuję jako cukierniczkę na cukier. Tak, ponieważ tak mi się spodobało, taką wizję na tą rzecz zobaczyłem i tak to stosuję. I naprawdę jakościowo jest super. Przyszło bardzo dobrze zabezpieczone, nie ma żadnego uszczerbka. Naprawdę to jest jedna z rzeczy, których najbardziej się nie spodziewałem, bo ja się spodziewałem, że to przyjdzie takie bardzo tandetne, delikatne, w ogóle jakieś tam będzie porysowane, popękane albo cokolwiek będzie z tym nie tak. A serio wszystko mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. I cenowo też kosztowało tak koło dychy, więc moim zdaniem za taką jakość w tej cenie jest serio spoko. I więc jeżeli macie Temu i to zobaczycie, a wam się podoba, to kupcie, bo jest serio spoko. I widzicie teraz to, co mam na lodówce, bo moja kamera jest na lodówce. <laughs> Dlatego mówię, że się nie przyzwyczajajcie w ogóle do tego miejsca, ponieważ pewnie będzie jeszcze inaczej. Okej, także to byłby koniec tego filmu. I tak jak mówiłem, teraz tylko podsumuję, że z wyjątkiem tej łapki, to wszystko wam serdecznie polecam. Jeżeli wam się podoba, to kupcie, bo się opłaca. I na serio, to nie jest film sponsorowany, ponieważ wydaje mi się, że kwestia tego, że jestem osobą bardzo mało popularną, to moja opinia jest jak najbardziej szczera, ponieważ naprawdę nie dostaję za to ani grosza, <laughs> tylko mówię wam prosto od serca. Więc no, możecie mi zaufać. Także no, po prostu co? Jeżeli chodzi o rzeczy z AliExpress czy z Temu, to często te rzeczy przychodzą dużo lepszej jakości, niż się spodziewam. Szczególnie w ostatnim czasie, bo pomimo, że tam wiecie, na początku kilka lat temu, kiedy zamawiałem takie swoje pierwsze paczki z AliExpress, to faktycznie wiele z tych rzeczy przychodziło tandetne, ale powiem wam, że jakościowo się te AliExpress poprawiło oraz Temu jest też dużo lepszej jakości i AliExpress to jak AliExpress, nic szczególnego nowego nie powiem, ale moja opinia o Temu jest taka, że no jest całkiem spoko sklep i pewnie na pewno coś jeszcze z tego sklepu zamówię, bo jestem mile zaskoczony tym sklepem. Także aplikację sobie na telefonie zachowałem, na pewno na 100% coś tam jeszcze kupię i być może nagrywam z tego też haula. Lajkujcie, komentujcie, jeżeli jesteście tym zainteresowani. I wydaje mi się, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że te rzeczy Was zainteresowały, spodobały się Wam. I po prostu, no cóż, zobaczymy się za tydzień w kolejnym filmie i jeżeli się nie mylę, jak się nic nie popsuje, to pewnie filmik za tydzień będzie z wycieczki, jej! Także do zobaczenia w przyszłym tygodniu i bye!